Witam wszystkich. Dziś troszkę nietypowo, zaczynam od siebie. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, do komentowania, do zostawienia łapki w górę bądź też w dół. A powód, z jakiego się tu zebraliśmy, jest następujący. Tak wygląda sander na dzień 10 kwietnia, więc jest wesoło. Jest wesoło, jest fajnie, pełnia kwitnienia, no niemal pełnia kwitnienia. Zauważyłem na Idaretach podobna sytuacja, bynajmniej w naszym rejonie. Ligol oczywiście też praktycznie pełni kwitnienia. I tak wyglądają realia pogodowe na chwilę obecną. Dziś już troszkę chłodniej, nie ma tego upału, nie ma skwaru. Więc po tym moim przycinaniu ten sanderek nawet ładnie, nawet fajnie się prezentuje. Zobaczymy, jak będzie w dalszym ciągu, ale na chwilę obecną nie ma co narzekać. Oczywiście szukam różnych dziwnych pod liściami i nie tylko, ale na razie jest czysto. Na razie jest czysto z mszycą, bynajmniej tu nic innego też tam gdzieś nie znalazłem pod liściami. A, zaraz wam jeszcze coś pokażę. Tylko muszę się przejść z powrotem do samochodu. A mianowicie takie ustrojstwo. Upgrade'owałem moją starą lupę na bezprzewodowy sprzęt. Powiększenie może ciutkę mniejsze i nie można nagrywać głosu, ale już z pierwszego tam testu bardzo fajnie to pokazuje ten obraz. Raptem 2 megapiksele, no ale na takie powiększenia wystarczy. Dam wam tu próbkę, oczywiście bez głosu, w razie czego to coś tam podłożę, ale na chwilę obecną jestem zadowolony. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać dalej. Dobra, to teraz próbka z tego ustrojstwa. No to zaczynamy nagranie z lupy, podpowiadam wam tu dźwięk. Jesteśmy na korze, tarczka tarcznika. No i tutaj schodzę właśnie do cyfrowego powiększenia maksymalnego. To jest maksymalne powiększenie cyfrowe i optyczne. I powyostrzam. Pamiętajcie, to jest tylko 2 megapiksele, więc ten obraz nie będzie ostry jak 4K, ale na użytek własny jak najbardziej to się sprawdzi.
Tu jeszcze sobie muszę trochę poobkręcać, posprawdzać orientację kamery. No i jednak tarcznik jest. Tu cały czas będzie trzeba go obserwować, działać. Powiem Wam, zakupiłem już pułapki. Niedługo będę rozkładał tutaj pułapki, to też Wam puszczę filma. Teraz wracamy na liść. Na liściu włoski, tu drugi listek. I szybko przeskakujemy na słupek pręciki. Więc naprawdę bardzo, bardzo fajne efekty można uzyskać z takiego małego ustrojstwa. Zaznaczam, kosztowało 70 zł. Tam próbowałem zajrzeć w dno kwiatowe, ale się nie udało. I tu jeszcze raz będzie słupek i pręciki w takim troszkę większym powiększeniu. O właśnie, pięknie widać rosę na słupku. I tyle. Więc jak widzieliście, efekt jest w miarę fajny, satysfakcjonujący, no i najważniejsze, nie ma kabelka. Cóż jeszcze? Słuchajcie, jak u Was właśnie to kwitnienie przebiega i co Wy sądzicie na temat tej pogody, bo ja nie pamiętam, żeby o tej porze tak mocno wszystko kwitło. I tu właśnie teraz jest najważniejsze wyważenie tych wszystkich zabiegów, bo na weekend znów mowa jest o jakimś deszczu, będzie wilgoć, będzie ten liść mokry, będzie mokry kwiat, będą mokre płatki, słupek, wszystko będzie mokre i raczej na pewno będą infekcje. Ja tu nie jestem od informowania o infekcjach, bo od tego są stacje, od tego są różni doradcy, ale tak na zdrowy rozsądek trzeba to dosyć mocno zabezpieczać. O, ja tu już widzę pierwszą infekcję, głównie mączniak tu na szczycie. Sander lubi mączniaka, więc tutaj muszę troszkę mocniej się skupić na mączniaku. Będą te infekcje kontynuując i ja już prawdopodobnie jeszcze muszę chwilkę tylko przemyśleć, ale najprawdopodobniej wejdę z SDHI i będzie wtedy najbezpieczniej. Wszystko zależy jeszcze od temperatur, od pogody. Na razie to bardzo ładnie wygląda.
Jeszcze taka mała dogrywka z Ligola. Mamy 11 kwiecień, a nawet nie tak rozkwitnięty, nie tak kwitnący ligol rok temu był 1 maja. Więc co tu gadać, 3 tygodnie przesunięcia rok do roku. Zobaczcie. Wszystko goni i to bardzo mocno goni. I jak tu podratować to wszystko, żeby utrzymało pąki, żeby wszystkie zawiązki później nie spadły. Wszystkie na pewno nie spadną, ale znaczna część spadnie. Nie wiem, jeszcze tego nie rozkminiałem. Na pewno pójdą jeszcze odżywki, żeby to wszystko podoklejać. Szykuje się na regalis, jeśli tylko będzie okienko pogodowe, żeby nie wiało zbytnio mocno. Ale prawdopodobnie ten regalis dopiero pójdzie w następnym tygodniu. Choć patrząc po tych przyrostach, można byłoby już startować, no ale niestety no troszkę zawiewa, trochę mocno zawiewa, więc może jeszcze się uda jakoś znaleźć okno pogodowe, nawet na ten tydzień i wstrzelić. No i pięknie, tu już pszczółki sobie pracują, nieliczne. Murarka tam lata, ale jako owady zapylające, takie naturalne, no to powiem, że nie ma za dużo. Także to jest ligol, a obok mamy Prince'a. I Prince na chwilę obecną kwiat królewski rozkwita, a reszta w takim balonie. No i tu na tej kwaterze w zeszłym roku był opór. Było tego Prince'a dosyć sporo. No a w tym roku on jest tu, jak widzicie, delikatnie na przerzucie. W zeszłym roku go tu nie przerzedzałem akurat tego, bo tam mam dwa rządki, które przerzedziłem i na tych dwóch rzędach jest to rozłożenie w miarę tych pąków. Ale ja tu nie chciałbym w żaden sposób gdybać, w żaden sposób prorokować, co to będzie, jak to będzie, jak to jest dużo, bądź jak to jest mało pąków, bo to wszystko wyjdzie w praniu. Murarka są, latają. I na Prince'ie te przyrosty też już powoli bardzo ładnie idą.
Więc wszystko goni, wszystko dużo szybciej niż powinno być. Jeszcze tutaj niewykoszone, zobaczcie. Jak tylko czas pozwoli, trzeba się wziąć też za koszenie. O, coś tutaj lata, jakiś owad. No, ale to nie jest nic. Nie, jest jakaś psułka. Coś ala pszczółka. No ale koszenie po prostu trzeba będzie też jakoś wstrzelić w międzyczasie, a tego międzyczasie jest dosyć mało. Ja jeszcze z towarem jeżdżę, więc to mi troszkę czasu też zabiera, ale zawsze na bieżąco się robi. Także taki update. Wegetacja tu u mnie 3 tygodnie, bite 3 tygodnie szybciej niż w zeszłym roku. No i będzie to naprawdę bardzo ciekawy sezon. Już tam kiedyś chyba nadmieniłem, ale to chyba z miesiąc bądź 2 miesiące temu, że może być ciekawy sezon. A to mi się tak rzuciło, więc nie będę polemizował, nie będę tu się wypowiadał, ale ładnie jest popatrzeć, jak to tak fajnie kwitnie wszystko. Pozdrawiam, trzymajcie się i do następnego. Cześć.